Dobra, siema. Zapraszam na moją Hot 16, dzięki Greg za nominację. No, co, link do zbiórki macie w opisie, wpłacajcie na lekarzy i pielęgniarki, bo o to w tym wszystkim chodzi. No i co? Zaraz wejdzie bicik i zaczynamy. O kurwa, nie mam tekstu, ale chuj. Y mnie zaprasza na szesnastkę, to dokleję swoje wersy, przez ten COVID to odchodzę świat lekcji. Szczerze mówiąc, wyobrażałem to inaczej, policja ścigać miała za piwa, a gonić za brak maski. Wakacje miałem być w Warszawie, żeby być barmanem, teraz po żel na wirus. Biegam po całym Rossmannie, cały koronawirus. Chodzi mi na banie i w takim funky stylu kończę moją hot szesnastkę. Hey.